A czemu tu jest niejodziwy?
Nie ma grzybów?
Tak.
A wiesz co, bo to są wydmy i tutaj może nie być grzybów. Chociaż nie wiem tego. Tutaj jest dość strome zejście. Schodzimy tak trawersując po klifie i to jest właśnie tutaj chyba najpiękniejsze zejście. Idziemy z Marysią. Marysię trzymam na rękach, a przed nami...
A ja się mam gdzie jajęta, bo
A ty mnie nie trzymasz na rękach, bo ja ciebie trzymam na rękach.
nie jestem tatą.
Bo nie jesteś tatą, no bo ja jestem tatą. A ty jesteś mądra, moja ukochana córko.
A czemu tato tu jest ja?
To jest piach, bardzo dużo tutaj piachu nanieśli ludzie. Pewnie mieli na butach po prostu, jak tu przychodzili. No i zostało tyle piachu tutaj.
A czemu zostało piachu?
No bo nikt tego, wiesz co, nie posprzątał. I zostało tak. Takie mnóstwo piachu. O, znowu tu idziemy. Taką. Ciekawe, jakby tutaj zjeżdżali downhillowcy na rowerze. Bo oni lubią takie właśnie trasy. My na razie nie możemy spokojnie zejść.
A czemu jest nie?
Ale, znaczy możemy, no ale trzeba bardzo ostrożnie tutaj schodzić.
A czemu to nie?
I tu jest piękna, piękna plaża.
Pięta plaża?
Piękna plaża. Nie jesteśmy sami.
A czemu nie jest?
Jest pan z kijkami. A. O. Tak, tutaj jeszcze zostały nam takie bardzo, bardzo trudne, strome stopnie. Tak. I proszę Państwa,
Ja tak, ja jutrzę się, bo nie mogę chodzić.
jesteśmy. Jesteśmy na plaży.
Mewa.
Jest mewa. Ona sobie tak stoi. Już stawiam panią.
Masz muszelkę, Marysiu.
O, jest muszelka i mewa i jest po prostu komplet.
Typowo nadmorski klimat.
Typowo nadmorskie klimaty.
Nie? Nie.
Ech. No i trochę słońca. Przyda się.
Błogosław nam Jezu, żebyśmy mieli gdzie wypocząć tutaj. O, to są piękne klify. Piękne nadmorskie klimaty. I tutaj chyba też wyjdzie nam to ładnie, czy nie wyjdzie? Trochę za ciemne. A, pięknie. Halo? Halo? Halo, halo? Halo?